Siemka, to będzie taki krótki filmik i założenie jest takie, że co jakiś czas, cyklicznie powiedzmy co 3 miesiące, chcę usłyszeć wasz feedback odnośnie tego kanału. Ogółem mamy teraz taki okres wczesnowrześniowy, wczesnojesienny, czyli wszyscy idą do szkoły, więc jest ogółem mniej wyświetleń, ale chciałbym po prostu dowiedzieć się od was na przykład, czy wyświetlają wam się filmy, czy podobają wam się tego typu treści, które wrzucam na kanale, jak również na drugim kanale, który nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że ja prowadzę. Czy na przykład wpływ ma to, czy filmy są bardziej zmontowane, czy mniej zmontowane, bardziej a la surówka. Czy wpływ też ma to, że na przykład nagrywam z chłopakami i po prostu macie bardzo podobne odcinki i wybieracie tylko u jednego z nas. Też chciałbym się dowiedzieć, jak zapatrujecie się na możliwe live'y, bo mam troszeczkę w głowie taki zamysł, żeby ruszyć bardziej z częstszymi live'ami na tym kanale. Ogółem myślę, że to nie jest głupi pomysł, bo myślę, że wy jesteście dużą częścią po prostu tego kanału, tej całej społeczności, którą próbuję, chciałbym spróbować zbudować, dlatego po prostu napiszcie wszystko, co myślicie. Ja każdy komentarz przeczytam i wezmę pod uwagę i po prostu razem dalej budujmy sobie ten kanał.